Hejka, jestem Coco, witam was w kolejnym odcinku The Grinch. Dzisiaj, kochani moi, będziemy się wracać do lasu ktosiowego. Możemy już wskakiwać na dachy tych domków dzięki naszemu gadżetowi Grincha, więc możemy zrobić jedną z misji, mianowicie właśnie tą z gniazdami os. Musimy je wrzucić do domów przez komin. Nie, wait! Ja chyba ten domek mam zaliczony, czy nie? Czemu miałabym to robić drugi raz? Prawda? No, zrobię to jeszcze raz, ale mam zaliczone, tak czy siak. W sumie to chyba tylko to dzisiaj będziemy robić, jakby... Nie mamy chyba nic innego. Tutaj musimy chyba faktycznie wrócić na początek. Tu musimy sprint. Sprint Grinch. Oj, nie przełożyłam chyba sobie tutaj naszego gadżetu. Oj, ja nie wiem, czy my zdążymy. Ja nie wiem, czy my zdążymy. Wątpię. Oj, bardzo wątpię. Ile ja mam jajek zgniłych? Nie za dużo, a zgniłe jajka są nam potrzebne do tego właśnie tego plecaka. Jak wejdziemy w głąb lasu, zaraz znajdziemy. Byleby wrzucić te gniazdo tam. Szybko, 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 szybko. Czemu, Grinch, ty nie masz sprinta? Czy my zdążymy znowu? Czy my zdążymy? Czy my zdążymy? Nie! Nie znowu, nie zdążymy znowu! I... No nie! Escape! Escape! Długo się ratowaliśmy. Bardzo długo się ratowaliśmy. Dobra. Jeszcze raz. Dajcie mi jeszcze raz. Okej, dobra. Na razie powinno wystarczyć. Dobra, od razu sobie zamienię tutaj na nasz plecak po prostu. No chyba, że tędy. No ale to też czasu zjada. Nie! Dawaj, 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 proszę! Dobra, mamy to. Co, Grinch, zasługujesz na to. Sorry, ale zasługujesz. Miałam kliknąć trójkąt, kliknęłam trójkąt. Nie muszę celować, robić nic specjalnego. Miałam po prostu kliknąć trójkąt. Teraz musi się udać. Teraz musi się udać.
Ja nie wiem, co to był za skok na początku, ale okej. Dawaj! Po co się zastanawiasz? Jest! Brawo! Brawo dla Grincha! Ja nie rozumiem tych dwóch pierwszych sytuacji. Tutaj mogę się chyba teraz wspiąć. Albo... A, okej, to nie plecak tutaj jest mi potrzebny. Dobra, ten domek mamy zaliczony. Teraz będziemy robić ten. Czy ten potwór... Nie, już go tutaj nie ma. Już do tej nory też mamy wrzucać te gniazda, bo tak dziwnie one wyglądają. Sprawdzę. Nie. Okej. A! Tego nie było. Ale tu na luzie, tu mamy blisko domek, nie trzeba też kombinować. Ustaw się dobrze, wrzuć. Jest okej. Dobra. Czwarty domek. Lecimy dalej. Trochę mamy niebezpieczną sytuację z życiem. Który domek? Ten jest, ten jest. Ten chyba zaczepimy, tylko czy tutaj jest jakieś gniazdo os bliżej? Tu chyba jeszcze pamiętam były zgniłe jajka. Tak, są tutaj. Tutaj. Okej. Takie denerwujące jest trochę, że zanim właśnie to się załaduje, ta mapa, no nie widać tego, gdzie jest co najbliżej. Na plecak od razu, oszczędzajmy czas. To jest trochę stresujące. Nie lubię zadań na czas. Dobra, skok, skok, ładuj się szybciej. Celujesz dobrze? Jest okej. Na szczęście już nie robi mi takich akcji. Co jest z tą ścianką? Myślałam, że tu wystarczy mi właśnie ten plecak. Na pewno nic teraz z tym nie zrobimy. Dobra, tu jest na górze kolejny domek. Weźmy naszą broń znowu.
Hadzia! Plecak. Nie wiem, czy tu lecieć naokoło, czy tutaj wskoczyć. Nie wiem, czy mam wystarczająco zgniłego jajka. No tak nie za bardzo, ale... A, szybciej! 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 Słabo. Słabiutko. O, tutaj mogliśmy jeszcze wrzucić. No tak. Trudno. O nie, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie mam życia na takie sytuacje! Jak długo one będą mnie gonić? No jeszcze mnie gonią! What? Nie, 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 ja nie mogę ginąć. Proszę nie. Proszę nie! Oh my goodness. To jest chyba mi przeznaczone. Chyba nie mam wyboru. Muszę się zatrzymać. Gdzie ja biegnę w ogóle? Tu gdzieś było zgniłe jajka. <laughs> Wezmę przy okazji. Jak już tak uciekam. A, są coraz bliżej mnie! Są coraz bliżej mnie. Grinch. Przepraszam, ale to jest chyba nieuniknione. One muszą cię dopaść. Muszę cię im ofiarować. Dobra. Chociaż tam się zatrzymajmy. Jeszcze weźmiemy tutaj te zgniłe jajka, bo no, są mi potrzebne. Aaaa! Nie, jeszcze nie! <laughs> Nie planowałam. Nie planowałam, ale dobra, udało nam się szybko odpędzić od siebie, więc nie ruszyły mnie jakoś za bardzo. Życie jest tak, jak było. A ile ja mam tych zgniłych jajek? Na pewno wciąż niedużo. Który domek zrobić? Dobra, najpierw zrobię ten może. Nie. Broń. Chydży. Chydży, chydży, chydży. Dobra. Tu będzie git. Tu będzie no problema. Okej, celuj, celuj. Jakoś nikt nie panikuje, nikt nic nie mówi. Chyba Grinch nikogo nie ma w domu, wiesz? Szybciej, możesz szybciej? Ja nie mam czasu! Dobra, dobra. Dajesz, Grinch, dajesz, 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 dajesz! Pełna moc!
Sorry, to było tak beznadziejne, Grinch, że stoisz. Stoisz i czekasz na najgorsze.
Ouch! It's unbearable!
Cofnęło nas po prostu chyba na początek levelu, ale chyba nic nam nie zresetowało. Wątpię. Zobaczmy sobie na wszelki wypadek. Misję. Nie. Jest okej sytuacja. Może to okej. Po drodze sobie tutaj teraz właśnie połapię tych zgniłych jajek, bo i takich nie mam. Słabo teraz z nimi mam. O! Te mi dały piątkę. Czemu mi te akurat dały 5? O, już nie. Już dało mi teraz jedno. Może to pierwsze jakby ich zebranie daje mi ich razy 5. Reszta to już pojedyncze. Dobra, czyli mamy 27 jajek. Jest git. Oj nie, weź to, weź to, weź to. Ale nie będę tutaj znowu tracić ich na ten skok. Dobrze wiedzieć, Grinch, dobrze wiedzieć, że wcale tutaj nie potrzebujesz tego plecaczka. Okej. Podoba mi się to. Szkoda, że nie wiedziałam o tym wcześniej. Okej. Bierz, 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 bierz. Skacz. Łap się. Hop. Szybko, szybko. Oj, chyba za blisko podeszłam. Jak to jest? No o! Dawaj. Jest, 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 jest. Rzucił. Bo myślałam, że tego nie zrobi. Na ostatni moment odwrócił się do tego plecami. Także myślałam, że mi tego nie zaliczy. Ale jest okej. Że już nie powinnam tak wątpić w Grincha i po prostu ten pierwszy nasz domek miał jakieś po prostu błędy. Tu jest na górze jeszcze jakiś domek. Tam się jakoś specjalnie wchodziło tą windą, nie? O nie, czy ja muszę wejść tam na górę? Ja nie lubię, ja nie lubię, proszę nie. Za szybko. To jest właśnie to. Albo zrobisz to za szybko, albo za późno i po prostu nie reaguje na nic. Co tam klikasz? Kierunek, zmień. Zmień, Grinch. Nie denerwuj mnie. Naprawdę, nienawidzę, jakoś tak zatrzymuję.
Okej. Okay. Zobaczmy to coś. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ale stąd tych prezentów się zestrzelić nie da. Więc sprawdźmy nasz ten plecak. Okej. Co? To jest ten sabotaż z klejem. Aha! Czyli dwie misje dzisiaj zrobimy.
Yeah, Grinch!
Tu gdzieś chyba był też domek. Tutaj. Hop, Grinch, hop! Się czasem lubi mnie nie słuchać, także takie sytuacje robi się gorąco. Okej. Zróbmy najpierw te dwa domki i potem właśnie pójdziemy tam, gdzie planowaliśmy iść. Ale zapomniałam, że tutaj też są domki. O ile nam starczy zgniłych jajek, chociaż tutaj gdzieś widziałam chyba. A nawet mamy dużo. 26, już nie jest tak źle. Okej. Stoisz, stoisz? Jas! 8 domków zrobionych. A, czyli tu jest 9. i tamten będzie ostatni. Ha! Podoba mi się. Czyli co? I to by było na tyle? Jeśli chodzi o dzisiaj? Plecak, zmień na plecak. To... Chciałam powiedzieć, że tu ostrożnie, bo to jest właśnie ta przepaść, która mnie wcześniej wkurzała i z tego zjechałam. Boże, i tam wchodzić znowu. <laughs> I się znowu zaczynam. Już się mnie nie słucha, już się mnie skocz, skocz. Powiedziałam skacz. Powiedziałam Grinch, skacz stanowczo. Powiedziałam skacz, skacz. Dobrze, zrobiłeś dobrze. Teraz proszę zmienić kierunek w tej chwili. Dziękuję. Teraz proszę wybić się wysoko. Wysoko. Najwyżej jak potrafisz.
Nope.
Bierzemy. I tu trzeba uważać. A, skok! Tym razem użyję tego plecaka. Plecak, stanowczo plecak.
Okej. Jeszcze tu dalej, szybciej, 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 szybciej. Szybciej, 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 szybciej. Okej. Jest. Dziewiąty domek i idziemy teraz do ostatniego. <gasps> Ło! O nie! Tego już bym nie wytrzymała. Wchodzić tu znowu. Tamtemu na dole się nudzi, bo słyszę, że dalej rzuca we mnie śnieżkami. A, nie. A stąd? Stąd już powinno być okej, co? O co kaman? Czemu winda nie chce zadziałać? Czy ja może ją mam na dole? Mam ją! Okej, to ja nie musiałam tego <laughs> robić ponownie, dobra. Nieważne, nieważne. Tego nie było. Ej, wait! Przecież ja muszę wziąć <laughs> gniazdo. Doskocz, doskocz, doskocz. Dobrze. Bardzo dobrze. Kolejna misja, proszę państwa, kolejna misja zrobiona. <laughs> Halo? Halo? Czy mi się gra zacięła? Halo? Dobrze, że chociaż mogłam z tej cutscenki wyjść.
While most Grinch growls come from the mean one's big mouth, he now hears a sound from a location more south.
Zrobiło mi się gorąco.
My stomach!
He thinks, and begins to dream of food. He knows just the locale to fit his hungry mood.
I'll head for the dump to find myself a meal. Oh, and while I'm there, I'll snoop for treasures to steal. Many of my inventions could use some new parts. Scraps for me and my machines. How's that for Grinch smarts, eh?
Czyli to w następnym odcinku będzie. Cóż, cutscenka nam się zacięła, ale wiemy, że no jednak ktoś się uciekały z tych domków. O!
Sweetheart, I'm home!
A! Okej, czyli będziemy musieli teraz domki wszystkie obczaić. Mam nadzieję, że tak nas nie będą atakować. No nie. Dobra. A jednak! A jednak! Dobra, dobra, dobra. Czyli co, tylko tutaj były prezenty, tak? Dobra, to ojejku, to teraz obczajamy wszystkie te... No nie, czyli znowu na górę muszę wchodzić. <laughs> Dobra, jesteśmy. Co będzie tutaj?
I'm home, honey.
Wszystkie są otwarte? Wszystkie! O! O, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Nie teraz. A, czyli może jeszcze jak wrócimy do naszej nory. No nie, proszę, na wskoku mnie atakujecie. A, wypad, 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 dajcie mi wziąć ten prezent. Może jak właśnie wrócimy do nory, to jeszcze coś będziemy mogli zrobić. Dobra, tutaj już nic. Maksiu! O, Maksiu czekał na nas tutaj. O, myśmy tutaj... Byśmy nie spali, błagam, naprawdę. I ja już nie chcę wchodzić tutaj na górę. Chcę, żeby to był mój ostatni raz. Dobra. Tutaj domek też otwarty.
I'm home, honey.
Oho! No nie! Czy ja tu wskoczę? Wskoczę. Jest okej. Jak mogłeś nie trafić? Please! O, jakbyśmy na przykład może te choinki niszczyli? To rozumiem. Te, co mieliśmy te zadania, aby zniszczyć świąteczne drzewka. A nie te zwykłe choinki w lesie, o których w ogóle nie pomyślałabym, że dotyczy się ich te zadania. Jakby no Christmas tree to już takie jakby ubrane świąteczne drzewko jest. Także jeśli chodziłoby o te choinki, okej. Albo jest taka duża jeszcze choinka w ktosiowym miasteczku. Jej Grinch nie chce ruszyć, to jest dziwne. A nie jakieś
Sweetheart, I'm home.
randomowe choinki w lesie. Nieubrane. Dobra, chociaż te osy nie zabierają mi dużo życia. Od razu mi się w sumie to regeneruje. Czekajcie, bo zaczęłam się gubić, gdzie byłam, gdzie nie. Gadam, gadam i nie zwróciłam na to uwagi.
Sweetheart, I'm home.
Okay. Zaraz sobie obczaję. Wyjdę z domu i obczaję sobie. Czekajcie, góra na pewno jest zrobiona.
Tu i tu byliśmy. Tutaj na górze są jeszcze dwa domki.
Sweetheart, I'm home!
Ach. Okej. Nie! Już wychodzę, już wychodzę, już wychodzę. Jeszcze jeden domek, czyli tutaj były trzy domki, okej.
Sweetheart, I'm home!
Nie, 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 zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. <laughs> Daj, szybko. Szybko to nas nie ruszą. Yeah! Wyszliśmy nieruszeni. Jesteśmy pro. Jesteśmy tak bardzo pro.
I'm home, honey!
Oj, oj, tu nas chyba zaczepią. A nie! Dobra, run! Run, run, run! Dobra, tutaj też nam się udało. Dobra, tu wszystko też zrobione. Te trzy domki, tam też, tu też, tu też. To chyba się wracamy już na początek levelu. To nam zostały w sumie dwa. Dwa domki. Uuu, tu aż trzy części.
I'm home!
Na pewno coś będzie mieć do ułożenia. Nie może być, że nie. Tam jest jakaś dziwna skrzynia. Czy ja będę mogła ją na przykład wziąć? Tak jeszcze osy są tam dziwnie. A, co tam, coś tam pisało, że to jest zamknięte, tak? Ta skrzynia jest zamknięta, okej. Czyli będziemy musieli chyba znaleźć... No już! Jakiś klucz albo co? Chyba że możemy to zestrzelić jakoś, rozwalić to strzelaniem.
I'm home, honey!
Sprawdźmy to. O nie, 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 nie to. A! Okej, nie. Nie, to był zły pomysł. Dobra, czyli nie teraz. Czyli będziemy się tutaj jeszcze wracać, tak czy siak, do ktosiowego lasu. Mimo wszystko to chyba tak czy siak też nie są wszystkie prezenty stąd. A gdzie one by miały być jeszcze? Aha, na tych ścianach. Coś tam potrzebujemy, że się móc spiąć po tych ścianach. Nie wiem, lodowych? Dobra, tu jest ostatni domek, do którego musimy wejść.
I'm home!
Dobra, zwijamy się. Zobaczmy sobie, ile brakuje nam prezentów tutaj. You can now return to... Okej. Do naszej nory. Sporo. Sporo. Czy mi się w ogóle uda zaliczyć te zadania? Da się przejść tą grę bez zaliczenia wszystkich misji? Nie wiem. Sprawdźmy, co my tutaj możemy zrobić. Tu nam brakuje. Mamy, mamy. O Boże. O Boże, czy ja znowu to będę robić godzinę? Tu nie, tu nie. Ja mam nadzieję, że właśnie znajdę część potrzebną mi do tego. No dobra, niech wam będzie. To chyba będzie tutaj, kojarzę. Gdzie mi to? To zostaw tu. To odwróć. Chyba było w ten sposób. O, było. Dobrze. I co dalej, co dalej, co dalej?
1 hour later.
Nienawidzę tego robić.
Once the Grinch has entered into his supercomputer the specs for his dearly loved trusty slime shooter, he's able to neutralize all his Who foes because they are stuck to themselves in their slimed clothes.
Powinni nam dać tam jakiś taki mały obraz, co my właściwie musimy ułożyć, bo to naprawdę zajmuje za dużo czasu. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli odcinek się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zapraszam was na mój kanał taneczny, moje social media i widzimy się w następnym odcinku.